Siemanko, dzisiaj...
Siemano.
Siemanko, przywitaj się.
Cześć, to ja. Agacia. Żonka. Żonka Olafcia.
Matko Boska, to będzie cięższe niż myślałem.
Będzie dobrze.
<laughs> Słuchajcie, dzisiaj kamerzysta po tej stronie, jeszcze na szczęście mi się nie upił, wino na razie dopiero rozpoczęte. Materiał będzie podzielony na dwie sekcje, bo mam tyle fajnych gier do pokazania, że po prostu stwierdziłem, że nie mogę tego wam pokazać po prostu w jednym materiale, bo to będzie godzinny dokument. A chciałbym pokazać wam każdy element kolekcjonerek. Pierw będzie 6 kolekcjonerek, które mam od Jerego i od Macieja, łącznie od nich dwóch właśnie, które są po prostu mega fajne, które chcę wam pokazać, a potem będzie 10 gier, które ja kupiłem. Naprawdę okazyjnie i naprawdę same sztosy według mnie, którymi też wam chciałbym się pochwalić, wam pokazać, co do kolekcji wpadnie. I zaczynamy od tych 6 pozycji, które mam od Macieja, od Jerego. Linki do nich w opisie, bo część z tych gier jeszcze oni mają, bo chyba się wszystko im nie rozprzedało, ale dosyć dużo poszło. Może nawet na mnie nie starczyło. Mimo że całą wypłatę przewaliłem. I po kolei będę pokazywał wam te gry. Agata będzie prezentowała, dlatego tutaj jest.
Ja będę mimem, tak?
Piękne edycje gier, musi piękna kobieta pokazać.
Mimem. <laughs> Będę mimem.
Będzie mimem, także pierwsza edycja to jest ósemka bodajże. Ja z tą serią, powiem wam, nie miałem zbyt dużej styczności, ale muszę nadrobić, to jest pewne.
Tak to wygląda, słuchajcie, to jest, ale w ogóle to jest takie fajne.
Z jednej strony jest kobieta, jakaś bohaterka, z drugiej strony jest bohater i cały zestaw, który składa się tak, to jest jakaś karteczka, która rozdziela, ale tak, no.
Tak, ale to skórzane, super fajne, naprawdę ładne to jest. Bo ja już sobie to...
Agata przejrzała sobie to wcześniej. To jest taki trochę czarno-biały, jeden z dwóch artbooków. Prezentuje się całkiem fajnie, ale tak jak mówię, no tutaj mamy chyba coś odnośnie gry. Nie wiem dokładnie, pokażę sobie, zerknę, ty pokaż artbook, ten, który jest drugi.
Drugi? A skąd ty wiesz?
Tak, to jakiś journey, czyli dziennik jakby podróży. Co?
Nie, nie, ja tu czytam, że to jest Art Collection.
Aha, no, także całkiem fajnie to wygląda.
To mniej więcej wygląda.
Skórzane, naprawdę fajne, fajne dwa artbooki.
A ja się mogę odzywać, czy to mam zakaz?
Możesz, możesz, jak najbardziej.
To był mi taki plaster.
Nie no, to jak z plastrem, no. Nie no. Artbook, ja nie wiem, czy Agata dobrze wam pokazała, więc tutaj pokazani bohaterowie, jeżeli chodzi o grę, potem zrobię takie przebitki.
A tu mamy piękny, przepiękny steelbook, naprawdę rewelacja.
Dokładnie. Pokaż, środek jest, w środku nie ma żadnych tam grafik, ale z zewnątrz jest naprawdę fajny, ja go potem wam pokażę. Sam go nie oglądałem, dopiero pierwszy raz to dokładnie też przeglądam. Wypukłe, piękne. Bardzo fajnie, ja lubię takie właśnie minimalistyczne, że jest limited edition.
Tu też jest wypukłe, bardzo fajny zestawik. No i no, to co najważniejsze, całe serce kolekcjonerki.
No i gra oczywiście, nie? Zafoliowana.
W tej kolekcjonerce nie ma, z tego co mi Maciej powiedział, soundtracka, nie boli mnie to mocno. Kiedyś może uda się dorwać, dokompletować. Powiem wam, że ostatnio dokompletowałem sobie do kolekcjonerki Ico and Shadow of Colossus. Brakujący artbook mam już kompletny, bo też brakowało mi artbooka. Pojawił się na Vinted, kupiłem i już mam. Także odstaw to na bok, bo teraz będą kolejne. Także powiem wam, wrażenie robi, nawet jak ci się podobało. Mega, także wielkie dzięki dla Macieja i dla Jerego. Tutaj mamy niekompletną też kolekcjonerkę, ale też troszkę była taniej to wszystko mnie wyszło.
Ale przepięknie. I on jest większy ten steelbook niż zawsze.
Tak, to jest chyba rozmiar większy. To nie jest ten standardowy G ileś tam, nie pamiętam jak to te steelbooki miał, daj otworzę. Techniką. W środku nazwa gry. Steelbook prezentuje się zacnie i jest większy. Faktycznie jest większy. Nie wiem, z czego to wynika, czy to jakieś tam japońskie, czy coś. Neptunia, seria akurat soundtrack.
Tu mamy soundtracka.
Tu akurat soundtrack jest zapakowany. Soundtrack z gry, Steelbook, mamy samą grę w wersji na PlayStation 5. I tak jak mówię, to jest JRPG japoński, ja akurat, tak jak mówię, no nie jestem jakimś mocnym fanem. To jest sam przód, tak? Będę musiał sobie dorobić z kartonu tył, po prostu tą zakrywkę w tym rozmiarze i nie ma problemu. No japońszczyzna.
I mamy tutaj też książeczkę.
Tak, jest to bardzo gruby, bardzo fajny artbook z gry.
I tu mamy naklejki, patrz.
Tak, w zestawie są, ale to za chwilę pokażę. Może pierw pokaż artbook.
Oj, zamykaj.
Przepraszam. O. Gruby, ile on ma stron?
Policz.
Policz, przelicz. Będzie dłuższy materiał. 100 coś stron, no.
124 strony.
Tak.
124 strony.
Daj zerknę jeszcze raz, zobaczę, bo jeszcze nie widziałem.
<laughs> Proszę.
Naklejki pokaż i tam jakiś plakat chyba był jeszcze.
Pokaż mi. Aha, bo ja <laughs> oglądam sobie i nie pokażę.
Japońszczyzna. <laughs>
Ho, ho, ho.
Cycory.
Sorry.
Cycory. No i nie otwieraj tego, to pokaż tak, bo to jest jakiś plakat.
I tu mamy, no, nie, a nie wolno, nie wolno. Plakat.
Nie psujmy sobie tej edycje kolekcjonerskie. Nie, także tak to wygląda w całości i co to jest?
Plakat, którego nie wolno otworzyć.
Plakat. No, nie wolno, ale patrz. Cycory. <laughs> Dobra, no duży, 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 duży facet. Cycory zobaczy.
<laughs> Duży facet.
Ale na Steelbook też są cycory.
Daj, ja zapakuję.
9 na 10, bo są cycory.
Daj, ja ci schowam ten steelbook ci w folię.
Aha, schowaj folię. O, widzicie?
Tak.
To jest dobra żona.
Ja już się uczę, no.
Uczy się żona, że ma być...
Niebieską kartę mam, więc może...
<laughs> Więc drugi raz nie popełni tego błędu.
<laughs> Absolutnie.
Okej, dwie fajne bardzo kolekcjonerki. Ogólnie te gry są bardzo rzadkie, jeżeli chodzi później, a w wersjach kolekcjonerskich to już w ogóle jest jakaś masakra. Dlatego też się skusiłem.
Poka, poka.
Mamy tak.
Kolejna gierka to jest japońszczyzna oczywiście dalej.
I mamy
Mary Skelter, to jest taki Dungeon Crawler, nie mogę tego wymówić. Mocno japoński, japończyzna. Nie zasłaniaj, bo ty masz pokazywać tutaj, nie zasłaniaj sobie tego siebie i nie, sama gra.
gra. Siebie. <laughs> Tu mamy grę. Tak, sama gra. I
Wszystkie gry są po angielsku. To, że to jest japońszczyzna, to nie znaczy, że...
tu mamy znowu tego większego steelbooka.
Pokaż steelbook, większe z dwóch stron go pokaż ładnie, bo fajny jest, naprawdę fajny.
Tak. I w środku też ma tutaj takie.
Tak. No.
Elegancki steelbook.
Eleganckie. A poczekajcie, bo Agata może tak trochę nie ma wprawy.
<laughs> Nie ma wprawy.
To jest tak fajnie zapakowane w takiej wytłaczance, także tutaj, jeżeli chodzi o wszystko, to jest naprawdę fajnie. Nie, dobra.
Tak.
Kolejny jest soundtrack standardowy.
Następne piętro.
Soundtrack.
Ale na piętrze, bo mamy piętro, piętro i kolejne piętro, nie?
Aha, piętro, no. Nie przepadam. Trzypłytowy soundtrack.
Super.
Pewnie jakiś japoński tam.
<laughs> I otwieramy kolejny.
Nie wiem, muzyka japońska. Nie tak, nie.
Dobra, ja to spokojnie dam, ułożę te klocki, odłożę, no daj mi coś zrobić, a nie.
Ogarniasz, ogarniasz. Dobra.
Do kogo ty mnie masz? Mamy tutaj oczywiście plakat.
To go pokaż już.
Ja też potrafię takie rzeczy robić, jak otwierać plakaty.
No ale ty tak za szybko machasz, żeby zobaczyli.
Aha.
Także tutaj 5 na 10 nie ma sensorów.
Nie ma cycorów. I mamy książeczkę.
Nie książeczkę, to artbook.
Ale...
Nauczę cię w końcu.
No ale dobrze, no ale o czym jest ta gra w ogóle? Co my tu mamy?
Mary Skelter to jest, z tego co widziałem, to jest taki Dungeon Crawler, turowe walki RPG. I taki czarno-biały, mroczny. Taki bardziej ta gra w ogóle nie ma taką niby kolorowe tutaj dziewczynki japońskie, ale taka mroczniejsza stylizacja. Jakieś takie wynaturzone te potwory są, jeżeli chodzi o samą grę. Także tak prezentuje się całość.
I mamy tutaj oczywiście raz, jedno piętro. Później mamy drugie piętro.
Drugie piętro?
Drugie piętro i w tym piętrze mamy to, ale zanim to, ale zanim to, to chowamy.
Czemu? Aha, steelbook w folię, dokładnie.
Oczywiście, że tak, no bo przecież
Powiem wam, robią wrażenie te edycje.
naprawdę są świetne. Jak ja w ogóle zagram, to ja nie wiem w ogóle, o co tutaj chodzi. Tak naprawdę.
Ale Agacie się podoba. Nie wie co to jest, nie wie dlaczego, ale ładne.
Ale ładne, ale ładne, ale ładne.
Ale ładne. Także pokaż całość, pudełko.
Ale jest ładnie.
Jak to się prezentuje.
Ładnie.
Gruby, spasiony skurczybyk. Nie wiem, co jak wolno mówić.
Taki tłuścioch.
Taki tusio, taki świniak wręcz.
Mhm. Uhu.
Jeżeli chodzi o gry. Dobra, odkładamy to dalej.
Tak jest.
Coś co lubię. To już jest coś do ogrania. Coś, co na pewno będę chciał sprawdzić. Są dwie części Persony. To jest jedynka, jest Persona jeszcze... No właśnie ta dwójka.
I co my tu mamy w środku?
Co mamy w środku? Pokazuj, skoro jesteś...
Zobacz, jakie to jest ładne.
I co to jest? Mówiłem ci wcześniej.
To jest etui na konsolę. <laughs> Chociaż w pierwszej wersji piórnik, portfel.
Co to jest? Piórnik? To piórnik, tak. Pokaż go z dwóch stron, ten etui.
<laughs> Ale czekaj, bo mogę ja go wyciągnę, co?
Wyciąg pokaż.
Wyciągnę go.
Tylko z tej foliki nie uszkodź, bo potem trzeba będzie to schować.
Tylko mówię, żeby nie było. Bardzo ładne, fajne.
Bardzo ładne.
Otwórz, pokaż, co tam się... Może będzie konsola?
<laughs> W ogóle, że ja mogę to dotykać, to już jest jakieś, to już jest coś niesamowite.
To już w ogóle że jesteś u góry.
Tak. <laughs> Że mi tu puścił.
Że wpuszczasz ta pod prądem, Agata to nie wchodzi, bo jeszcze...
Normalnie to jest taka krata pod prąd. Taki pastuch tutaj jest, oczywiście, że tak. I on ma takiego pastucha i mnie tu nie wpuszcza.
No ładne.
No ładne to jest, fajne.
Ładne, ładne.
Mogłabym tu trzymać swoje kosmetyki, prawda?
Nie, to jest na konsolę, nie mogłobyś tu nic trzymać. Dobra, spakuję, pokazuj dalej.
Proszę. I co my tu mamy dalej? I mamy tutaj dalej jakąś taką książeczkę. Artbook.
Artbook, nie książeczka. Naucz się, że to nie ma książeczek.
Tak jest. Ja tu muszę zgrywać taką, wiecie, taką lolitkę.
Pokaż. Blondynkę. <laughs> Chiquita.
<laughs> Taką różową. Po prostu.
Tak, ja powiem wam Personę piątkę uwielbiam, to była jedna część, w którą aktualnie grałem, mam, oczywiście biję się w piersi, mam do nadrobienia całą resztę. Teraz będą wychodziły te wszystkie persony, zremasterowane, Persona Tactic, mam tą personę i po prostu ja uwielbiam czwóreczka, że mówię piątka Persona, mistrzostwo muzyka. Agata do tej pory pamięta, jak się wkurzała, jak włączałem muzykę.
A tak, bo wtedy mieszkaliśmy na małym mieszkaniu.
W małym mieszkaniu i musiała słuchać.
Byliśmy cały czas ze sobą.
A muzyka z Persony jest zarąbista.
20. I cały czas to grało. To są karty. To są...
Karty, tak, ale są zalokowane, nie można tego otworzyć, także zostawimy to.
Oczywiście, to są karty do gry. I tutaj mamy...
To co najważniejsze, gra zafoliowana, to jest chyba wersja europejska, nie?
Czyli grę. Ale tu mam coś jeszcze. O.
Tak, soundtrack. Taki bieda edition, patrzę już, tak, chyba to jest wersja europejska.
Będziesz to grał?
Będę w to grał.
A ja?
Ty nie, ty nie.
A ja będę grała w co inne.
Ty będziesz co innego, ty miałeś live'a zrobić.
I zrobię.
Dobra. Także pakujemy. Czekaj, może najpierw to, a potem grę.
To możesz gadać, a ja będę pakować.
Dobra, czyli jak na razie, tak jak mówiłem, jest grubo. Bardzo fajne edycje, powiem wam, że ta edycja tej... Ona, aha, bo co miała? Mała wada, mały róg zgięty, ale to absolutnie mi nie przeszkadza, potem sobie to naprostuję. Wpakuję w protektor od Invisible Black, oni mają na wymiary, także można zamówić sobie na konkretny wymiar gry. Przypuszczam, na wszystkie te kolekcjonerki zamówię sobie protektory na dniach i tak, 25.
25, dawaj. 25.
Mroczna przygoda jakaś detektywistyczna, jakiś thriller. Nie kojarzę tej gry za bardzo, ale spodobało mi się to wydanie, które tutaj właśnie prezentuje Agata. O samym tytule to chyba jest jakaś visual novela, taka mroczna, mroczna i dziwna. Tyle co mogę powiedzieć. Gra nowa w folii, wersja PlayStation 4. W kolekcji tej gry nie mam jeszcze, także bardzo miło. W zestawie artbook też bardzo fajny. Taki też w mrocznych klimacikach. Coś cennego, fajnego. Jeżeli chodzi o takie edycje. Ja bardzo lubię to, powiem wam, że jeżeli chodzi o te edycje właśnie takie grubsze, takie niewielkie kobyły, tylko po prostu takie jak tutaj prezentuję, dla mnie to są absolutnie najfajniejsze edycje. Nie jest to ani ta mała edycja, taka zwykła gra, gdzie nic nie ma, a taka edycja właśnie, gdzie można zmieścić właśnie ten soundtrack, którego nie lubię, wolę artbooki.
Ale masz artbook.
Ale właśnie mam soundtrack i artbook, każdy jest zadowolony. Także bardzo fajne też wydanie gry. Cieszy.
Dobra. I ostatnia gra. Odkładamy. Mary Skelter. Tutaj za dużo nie ma co do pokazania, ona jest fabrycznie nowa, zapakowana. Mnie mocno kosi...
Ale jest ciężka.
Ciężka, mnie korci, żeby ją otworzyć. Zobaczcie. Otwieraj w pizdu z tym.
<laughs> A na pewno?
Na pewno w pizdu z tym.
A ile to kosztuje?
Dużo. Ale nie, czekaj, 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 czekaj.
Patrz, co tu jest.
Są jakieś trzy książki.
Raz, dwa, trzy. Trzy buki.
Trzy buki, to całkiem ciekawie to wygląda.
Chcesz to otworzyć?
Otwieraj w pizdu, tam to jest kanał, gdzie nie otwieramy.
Na pewno?
Na pewno, ja sobie to potem...
A jak będzie cięcie?
Trudno, liczymy się z kosztami, otwieraj to jestem ciekaw, co tam jest, to jest najlepsze.
<laughs>
Czy ja jutro mogę zginąć? Wyjdę biegać, zgwałcą mnie ten, w lesie.
Spokojnie, Olafcio biega w folii bąbelkowej, więc...
Jak to się, te stado tych, co ja bym chciał, żeby mnie zgwałciło?
Koszykarek.
Nie koszykarek są brzydkie, siatkarek. Stado siatkarek, bo to jest koszykarki, chociaż...
Ja sama bym chciała, żeby siatkarki dopadły, no.
<laughs> Będę biegł i powiedzą, to biedny chłopczyku, hono tu hono. Ja nie zdążę uciec, bo one bardziej... Dobra, pokazuj, Agato, co ta edycja ma w sobie. Protektor. Ochronny.
Ale ładny, taki różowy, jak ja lubię różowy.
Ładny. Zrobisz żółty, nie oszukuj.
A różowy też.
Dobra, pokazuj coś w środku. Są książki?
Książki. To są książki.
A nie, tu gra chyba też musi być.
Słuchaj, no ale na razie póki co mamy książki. No słuchajcie, <laughs> kupiłeś książki.
Kupiłem książki. To nie jest gra? To nie ma... To nie ma gry?
Kupił książki. Kupił 3 książki.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Dobrze, że...
Ale nie, to chyba gra była. Czekaj, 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 nie, myślę, żeśmy się pomylili.
No nie ma gry. Co się pomylili?
Bo to jest do tego.
Co do tego?
Mary Skelter.
A bo to jest jako druga część, tak?
Nie, bo to jest zestaw. To jest zestaw.
Ale że to jest jedno?
Tak. To jest zestaw, słuchajcie, my byśmy się walnęli, a to jest zestaw, słuchajcie, to jest zestaw.
Poczekaj. Czyli to...
Novela Book, to jest Mary Skelter, to jest to jako...
Aha, to jest to. I to, że niby to jest to samo?
Tak, to jest do tego chyba, to jest, wiecie, jako...
Aha. Ile za te książki zapłaciłeś?
<laughs> Nie wiem, nawet nie wiem, że to jest książki, jakieś są dodatek.
To my nie jemy, żeby...
Książki mieć, bez czytała.
Ja bardzo lubię czytać.
Po angielsku, patrz, po angielsku.
Ale ja, kochanie, ja uwielbiam czytać książki, ale...
Bez się uczyła języka. Artbooki.
Tu są więźniowie. Ja uwielbiam czytać książki, ale...
Po angielsku nauczysz się.
Pierwszy raz widzę, żebyś ty kupował książki. I to w takich cenach? To jest jakaś azjatycka dziewczynka.
Wiesz dlaczego bez cyców. <laughs> Dobra, dzisiaj już koniec z cycami. 1, 2, 3, dobra, czyli zdziwiłem się na początku, że tu nie ma gry.
Ja wiesz.
Ale. Także mogliśmy to otworzyć, bo to jest po prostu książki, nie wiem po co mi książki, ale mam.
Książki. Ja mam tutaj też pomieszczenie z książkami, także spoko.
Agata ma swoje książki. Dobra, słuchajcie, to jest... Dlatego ten film...
To jest jedno i drugie to jest razem.
To jest do jednego, Mary Skelter, bo to jest właśnie, to jest, zauważyłem, że to jest zdrówko, wypij, bo to ostatnie wino, które piję, bo nie stać będzie cię na więcej.
No wypijmy pod te książki.
Dobra.
To są prezentacje, które mam od Macieja i od Jerego razem, od nich to wszystko przyszło do mnie. Za chwilę będę sobie układał to na półce, czyli to, co lubię najbardziej, montował dla Was film. A druga część materiału będzie już z grami, uwierzcie mi, sztosowymi, które ja sobie kupiłem. Japa mi się sama cieszy na samą myśl, żeby Wam je pokazać.
Tam są.
Tutaj są.
Tam są.
I zapraszam do części drugiej, w której będę niestety tylko ja, Agata będzie stała za kamerą. Tak?
Mhm.
Git.
Yo. <laughs>